<laughs> Jest normalny widok.
Jam jest też przeszkodą.
No, jest.
Ale to też nie jest ale.
Słuchajcie, pa- oglądaliście Ed, Edd i Eddy?
Tak.
To tam był jeden taki, jeden z dzieciaków, który nie był człowiekiem i był najlepszym
Tak, tak, mieliśmy okazję.
Deska!
przyjacielem.
Deska!
Deska, deska, dobra, deska.
Deska!
Deska.
Można tym być? W jakim pomieszczeniu?
No, słuchaj, w każdym! Bo to jest
Dobra.
Ka-
podpora całego mieszkania. On jest, on jest jak Bóg. On jest wszędzie i nigdzie.
Jesteś ścianą. W co ja mam strzelić?
No to to się zapowiada całkiem nieźle, proszę państwa.
Zaraz zginiesz. Słuchajcie, on jest wszędzie i nigdzie.
Nieźle.
Po prostu on jest mastermind.
Ale jak przyjdziecie, to musicie chwilę popodziwiać moje słoje.
Co?
Moje sęki.
A, dobra, jest kółko.
Słuchajcie, jeżeli wam się zachce pić i będziecie musieli pójść do automatu, żeby się napić, to akurat właśnie tam będzie ta deska.
Moje jazz. Jaki pajac.
Dobra, biegnę.
On zdradza wszystko.
Oj. Mm, obecnie, wiecie co?
Hmm.
Zastanówcie się, czy wam się nie chce siku.
Siku.
Może warto byłoby
Mm.
Stary, jak...
pójść do toalety.
Gdzie tu jest kibel?
Nie, nie, nie.
Ale tutaj nie ma toalety. Podejrzane.
Po, po, to po, po żarty.
Mam go!
Gdzie jest? Gdzie jest?
Nie wiem, gdzieś go gonię.
Gdzie jest?
O kurwa, zniknął, dobra, gdzieś tutaj było.
Gdzie jest? Gdzie był?
O mój Boże!
Gdzie był?
Całe pudełki były, no ale teraz nie wiem.
O mój Boże.
Patrz na to, patrz na to, co zrobię.
Słuchajcie, ja bym się zastanowił tutaj... Oj, spadła jakaś beczka! Oj, oj, oj.
Stary, jestem w trzasku.
Wiecie co? Ja bym się zastanowił nad odwiedzeniem...
Boję się, boję się stąpać, boję się, że go podepczę.
Ja bym się... <laughs> Ja bym się zastanowił nad odwiedzeniem pięt...
Ja go szanuję, naprawdę.
O, prawie cię trafił tą beczką! Uważaj, może jest jedną z nich, może jest jedną z nich, może jest jedną z tych beczek. Zostań tam, zostań tam!
Nie kuś tam.
O! <laughs> To chyba nie było planowane, Alien.
Adam, minuta osiemnaście, naprawdę.
Chłopaki, gdzie jesteście? Bo ja, ja, ja nie rozumiem tego, ja nie rozumiem tej sytuacji.
Na spawnie jest. Na spawnie.
A, na spawnie, było trzeba od razu mówić. Witam bardzo serdecznie.
No już nie jest. Jezu, jakby...
Mam go, mam go, mam go, mam go, mam go. Nie, nie.
Widzę, widzę go, nie dawaj! Gdzie on?
Ja już nie wiem, ja już się zgubiłem. A tu!
O, zabity.
Jest! Uhu!
Panie Pustaku, już stąd nie uciekniesz. Proszę stać w miejscu i się nie ruszać.
Dobra, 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 wydam kolegów, wydam
Karol.
Proszę do mnie wyjść.
kolegów.
Proszę do mnie wyjść.
Obiecuję,
Proszę do mnie wyjść.
Karol.
wydam kolegów.
Najpierw do mnie wyjść.
Dobrze, jestem.
Karol.
No.
Tak.
E, proszę mnie nie dokonywać
Wydaj.
Ty
egzekucji, pokażę ci to koledzy.
Dobrze, ale...
Proszę mnie followować.
nie masz ochoty usiąść
Proszę mi wydać Karolka.
Poka- chodź, pokażę ci to koledzy.
sobie?
Dobrze.
Tu jest jeba... Nie, to nie on. To...
Panie Pustaku, proszę mi powiedzieć, gdzie są twoi koledzy, inaczej cię zabiję.
Witam.
Domku, uspokój
Ale, ale nie...
Po powiedz mi, gdzie jest
się.
O, o nie.
Karolek. Wydaj Karolka.
No dobrze, zrobię to.
Nie
No, wydaj go.
Chodź, chodź za mną, pokażę
szalej tak.
Idę za tobą.
ci. Ponieważ dorastaliśmy razem w Shire i on był jednym właśnie z pustelników, ale potem powiedział, że będzie raczej
Mam ochotę go uderzyć, on kłamie.
Adam, Adam, mieliśmy, mieliśmy umowę.
pustykiem. Nie mówcie mi to. Ja wiem, ja wiem, spokojnie.
Złam tą umowę i nam powiedz.
Ale...
Mandzio, Mandzio.
Panie Pustaku.
A, a, co mi, a co mi dacie w zamian? O,
Mam ochotę go uderzyć.
Życie.
Mam ochotę go uderzyć.
życie?
Życie.
Ale nie uderzaj mnie, ja cię, ja cię kocham.
Życie.
A mi jest wygodnie.
Ale ty kłamiesz.
Dobrze, pokaż, w takim razie chodźcie, pokażę.
Dobrze.
A mi jest wygodnie.
Czekajcie, nie pamiętam, czekajcie.
Pokaż, pokaż, gdzie on jest.
Nie, nie pamiętam, czy w lewo, czy w prawo.
On nas odciąga, stary, jak nic.
Chyba w prawo. Nieprawda! Przyrzekam, że nie. Przyrzekam, że nie. Naprawdę nie.
Mnie, mnie to rozśmieszyło, że jak powiedział przyrzekam, to żeby udowodnić, że mówi prawdę, to aż podskoczył.
Chodź, chodź. Nadążasz? Właśnie. No, podskoczyłem. Podskakuję jeszcze raz.
A weź go...
Dobrze.
Gdzie jest, gdzie jest Alien? Alien, chodź tutaj, Alien.
A weź go dotknij.
Nie, dobra, dobra, prowadź mnie, ale nie będzie go szukał sam.
Poradzisz sobie sam?
Tak, będzie prowadzić sobie sam.
Okej.
No, proszę mi pokaż, gdzie jest Karolek.
Okej.
To.
O, patrz, tu jest Alien.
Mhm.
Alien, siema Alien.
Alien?
Ale dobrze, mamy znaleźć drugiego Karola, nie tego, drugiego Karola.
Aha, okej.
Gdzie jest drugi Karol?
A, tego Karola.
Tak.
Tego Karola. No to nie wiem, gdzie jest!
Aha! Aha!
Adam, Adam, trzymaj się mnie, trzymaj.
Nie.
Nie mów, że ty szedłeś na dół tutaj.
Ale...
Gdzie on jest?
Na dół szedł.
Nie, cwaniaku, patrz, patrz, patrz. Uważaj, bo dro drogi te, te, te.
No przestań, daj mi przejść, posuń się. <laughs> To, y, kurde, czekaj, bo chciałem, kurde, jak to?
To. No.
O, jesteś tu? Kurde, ja cię nie widzę, bo nie! Patrz, no, no, zrobię tak, okej, gonisz mnie, gonisz mnie, okej, gonisz mnie, okej.
Patrz, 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 patrz.
Suspicion, okej.
Aaaa! Że co, że niby jesteś cwany? Patrz, ja go cały czas mam, stary.
No, no dobra, koniec.
Easy peasy lemon squeezy, stary.
No jestem po prostu z tego. Dobra, słuchaj, panie Naruciaku, masz ostatnią szansę, żeby się ujawnić i przeżyć.
Ale, ale...
A ten zdążył tam się skitrać, a ja nie.
Oni się tak wbili na chama w jednym momencie.
Powiem, po, podpowiem wam, ej, słuchajcie, ci, ci,
To
No.
podpowiem wam, gdzie jestem.
Dobra, słuchaj.
<laughs> Jestem tam, jestem tam, gdzie był Karol poprzednio.
Podeptał go i poszedł, no nie wierzę. Najlepsza marihuana jest w Meksyku. Najlepsza marihuana jest w Meksyku.
Najlepsza marihuana jest w Meksyku. Czy to jest jakaś podpowiedź?
Najlepsza. Najlepsza.
Meksyk, Meksyk.
Trzeba mieć najpierw z dwa z geografii, żeby wiedzieć, gdzie jest Meksyk i jak wygląda jego flaga. Widzisz tę flagę z Meksyku? To nie to pomieszczenie.
No.
To nie to pomieszczenie.
To nie pomyśleć, to na lewo.
to nie, to nie.
Dobra, strzel pod nogi, zabijesz się.
To na lewo. Rzuć pod nogi i trafisz go. No tu jest, no strzelaj. Dwa, jeden, G G.
Jest! Trafiłem! Zabiłem w ostatniej sekundzie! Ojej! pięć H P mi zostało.